Słuchasz Cafe Akcja, podcastu Akcji Demokracji o tym, jak wspólnie tworzymy nadzieję, zmieniamy świat na lepsze i dążymy do naszego wspólnego marzenia Polski sprawiedliwej, solidarnej, dbającej o klimat. W podcaście rozmawiam z ekspertkami, ekspertami, osobami aktywistycznymi, tymi, które na co dzień stoją za naszymi kampaniami, aby wspólnie bliżej przyjrzeć się poruszanym przez nas tematom i szukać rozwiązań dla aktualnych wyzwań. Ja nazywam się Piotr Cykowski i zapraszam Cię do wysłuchania rozmowy.
Dzień dobry. Natalia Kowalik z Akcji Demokracji, debiutująca właśnie jako prowadząca Cafe Akcja, dzisiaj w zastępstwie Piotra Cykowskiego, którego bardzo serdecznie z tej strony pozdrawiam. I dziś gościnią naszego podcastu jest Justyna Biedrawa, artystka, wokalistka, autorka tekstów, z którą Akcja Demokracja nagrała właśnie zachęcający do głosowania klip Nic nie zmieni się w ciszy. Piosenkę usłyszysz pod koniec tego odcinka, a teledysk możesz zobaczyć w mediach społecznościowych Akcji Demokracji czy Justyny Biedrawy. Cześć Justyno, bardzo miło mi Cię gościć.
Cześć Natalia, bardzo dziękuję za zaproszenie.
To na początek powiedz proszę kilka słów o sobie. Skąd jesteś, co robisz na co dzień i gdzie w tym wszystkim jest muzyka?
Ym, więc pochodzę z malowniczych Beskidów, dokładnie z miejscowości Sidzina, gdzie wszystko się zaczęło i moje pierwsze też, y, działania muzyczne, bo pewnie o tej muzyce dzisiaj trochę porozmawiamy, więc, y, to tam wszystko się zaczęło. Y, na co dzień zajmuję się, ym, pracuję w branży I T jako project manager, co może być dla niektórych zaskoczeniem, y, ale wydaje mi się, że bardzo dobrze łączę to z moją największą pasją, jaką jest właśnie muzyka.
Mhm. Jak zaczynałaś z muzyką?
Z-, tak trochę chyba nie miałam wyjścia, ponieważ pochodzę z rodziny muzycznej, więc ta muzyka po prostu w moim życiu musiała być, e, od zawsze. Mój tata jest muzykiem. Em, no i zaczynałam, e, tak naprawdę od różnych występów szkolnych, konkursów, em, też recytatorskich, muzycznych. Generalnie byłam, myślę, że tak można mnie określić, artystyczną duszą od początku. E, później trochę, y, poszłam za głosem rozsądku i tą muzykę mm, gdzieś tam odsunęłam na dalszy plan. Ym, przede wszystkim gdy poszłam na studia, to mm, od, od muzyki gdzieś uciekłam, ale już od paru lat bardzo, bardzo intensywnie, ym, tą pasję realizuję. Muzyka do mnie wróciła, czy może ja wróciłam do muzyki, e, z czego bardzo, bardzo się cieszę, no bo dzięki temu możemy robić razem takie fajne rzeczy. <laughs>
Mhm. I co robisz na co dzień? Nagrywasz z zespołem, występujesz? O tym opowiedz, poproszę.
Moja, moja muzyczna droga polega głównie na tym, że sama tworzę swoją muzykę, piszę teksty, piszę teksty, następnie pracując z producentem nagrywamy, nagrywamy te utwory i regularnie się nimi dzielimy. Oprócz tego em, pracuję z zespołem, e, z zespołem gramy, no już tak naprawdę jesteśmy po pierwszym roku naszej wspólnej działalności, mamy za sobą już parę e, koncertów, e, więc takie te dwa główne, e, dwa główne obszary muzyczne, które realizuję obecnie.
I łączysz też muzykę ze swoim zaangażowaniem społecznym, prawda?
E, Tak, chociaż przyznam, że to właśnie się, się nad tym zastanawiałam ostatnio, że to jakby wynika przede wszystkim z tego, że muzyka bardzo odzwierciedla to, co dzieje się w mojej głowie. Więc jeżeli w, nasz, w naszej rzeczywistości dzieją się rzeczy, które bardzo mocno na mnie działają i wywołują we mnie różne emocje, no to rzeczywiście jakby naturalną, naturalna kolej rzeczy jest taka, że to później przelewam na papier i, no i cieszę się, że tą muzykę mam, bo o pewnych rzeczach też ciężko jest mi mówić, a chyba pisać piosenki jest mi po prostu łatwiej i, i, i też muzyka sprawia, że, że ym, słowa mają większą moc, co myślę, że jest ważne, jeśli właśnie mówimy o jakichś tematach społecznych, że wtedy muzyka ma po prostu większą, większą szansę na trafienie do szerszego grona odbiorców.
Takim twoim bardzo znanym i dużym przebojem jest piosenka Proszę... <laughs> Uznałam, że nie będziemy przeklinać w tym podcaście.
Dobrze, dobrze, dostosuję się.
<laughs> Która, którą przygotowałaś i stworzyłaś podczas protestów kobiet. O czym opowiada ta piosenka? Skąd na nią pomysł?
Piosenka rzeczywiście powstała w dwa tysiące dwudziestym roku, w, podczas tego bardzo gorącego okresu w Polsce, kiedy mnóstwo Polek, Polaków wyszło na ulicę, odbywały się bardzo głośne strajki. I wtedy ja byłam zdecydowanie też jakby w środku tego wszystkiego i, i te emocje, no pamiętam, że był to czas trudny dla nas wszystkich. No i wydaje mi się, że dlatego też znowu naturalnie wyszło u mnie to, że, że musiałam o tym napisać. Ale przyznam, że wtedy jeszcze nie, pisząc tą piosenkę, nie pisałam piosenki tak naprawdę z myślą, że jest to jakiś, nie wiem, hymn antyrządowy, antysystemowy. Do, inspiracją do napisania tej piosenki były sytuacje związane z tym, że pojawiały się różne sytuacje, w których kobiety strajkujące były w pewien sposób uciszane, przedstawiane w bardzo negatywny sposób, jako wulgarne, agresywne. Były różne takie komunikaty i to, i to jakby i publicznie, ale też w moim życiu tak osobiście po prostu dostawałam bardzo dużo komunikatów o tym, że, że mogłabym być ciszej, że mogłabym się tak nie obnażać, to chyba było takie słowo, pamiętam, z moimi poglądami. I to było takie dla mnie, um, no nie, nie, tak nie może być, bo to jakby bez względu na to, że różnice poglądów oczywiście są czymś bardzo normalnym, ale jakby najbardziej zdenerwowało mnie to, że ktoś ma czelność mówić kobietom, co mają myśleć, jak mają to wyrażać, co mają czuć, czy mogą przeklinać, czy nie. I to było jakby taka pierwsza w ogóle zapalnik do tego, żeby wyśpiewać ten refren <laughs> na początku.
Mhm.
A później rzeczywiście, no jakby ta piosenka w całym kon-, w kontekście całego protestu, oczywiście jakby ona, uważam, że ona ma w sobie wiele różnych barw, wiele różnych historii, ale przede wszystkim chciałabym, żeby wszystkim przypominała o tym, że, że kobiety mają moc i że mogą myśleć, co chcą, wyrażać siebie jak chcą, mówić, co chcą.
Czy tak duży i tak pozytywny odbiór tej piosenki cię zaskoczył?
Absolutnie, to tak, zdecydowanie to było, to było ogromne zaskoczenie, tym bardziej, że to nie była taka standardowa premiera. Wydając piosenkę zazwyczaj, kiedy mam premierę piosenki, to bardzo głośno o tym wszystkim mówię i wszyscy <laughs> gdzieś tam na moich kanałach wiedzą, że ma być premiera piosenki. Przyznam, że w przypadku tej piosenki, ponieważ wiedziałam, że jest ona dosyć kontrowersyjna i wiedziałam, że spotka się z, z odbiorem, bardziej myślałam o tym odbiorze negatywnym niestety, przede wszystkim z uwagi na to, że pochodzę ze środowiska bardzo konserwatywnego, to ja przyznam, że bardzo chciałam ją wydać, ale chciałam tak trochę zrobić to cichaczem, czyli z jednej <laughs> strony upublicznić, ale że może nie wszyscy muszą ją usłyszeć. No i teraz się śmieję z tego po prostu, bo no nie udało się tego <laughs> zrobić cichaczem, co oczywiście jest wspaniałe, bo to, co się później wydarzyło i to zainteresowanie tą piosenką i to, że ona dotarła do tak wielu ludzi, że tak wiele kobiet się z nią utożsamiało, no to dało mi ogromną taką siłę, że, no, że warto robić swoje. No i okazało się, że wiele osób myśli po prostu podobnie.
No to jedną z osób, do której dotarła, jednymi z osób, do których dotarła ta piosenki, byliśmy my w zespole Akcji Demokracji. E, może trochę opowiem o tym naszym takim backstage'u, już przechodząc do e, Nic nie zmieni się w ciszy. E, marzyliśmy o tym, żeby powstał jakiś wyborczy hymn, coś, co poruszy serca umysły, czyli też ta warstwa tekstowa miała dla nas duże znaczenie. Osób, które będą głosowały, które będą brały udział w wyborach, ale może nawet bardziej tych, którzy mają do tego prawo, ale nie są do tego zdecydowani. Więc to, więc takie mieliśmy marzenie. Wiedzieliśmy, że u nas w zespole nikt nie jest specjalnie związany z muzyką, ani z pisaniem tekstów, ani tworzeniem muzyki, więc zastanawialiśmy się, jak to zrobić, żeby to było fajne i żeby to naprawdę docierało. No i przyznam, tu muszę oddać Bogumiłowi, że to on wpadł na to, żeby się z tobą skontaktować, właśnie znając twoją piosenkę Proszę. I bardzo spontanicznie się do ciebie odezwaliśmy. I ja przyznam, że nie byłam pewna, czy odpiszesz nawet na naszą, naszą wiadomość, ale tak się stało, co nas super ucieszyło i tak się zaczęła nasza tutaj współpraca. Powiedz, w jakim momencie cię złapaliśmy? <laughs> Jak to wyglądało z twojej strony?
<laughs> Y, przyznam, że od razu, ja rzeczywiście też szybko zareagowałam na waszą wiadomość, bo no to, to, co się wydarzyło, to jest dla mnie w ogóle jakiś taki zbieg dużych, nie wiem, nie wiem, czy to są okoliczny zbieg przypadków, myślę, że nie ma przypadków, ale rzeczywiście z mojej strony wygląda to tak, że ja od paru miesięcy myślałam, żeby rzeczywiście coś, coś przygotować też w związku z wyborami. Czułam taki, taką trochę, nie wiem, potrzebę, że, że warto jakby tutaj ludzi zmotywować też poprzez muzykę do tego, żeby, żeby wykorzystali swój głos. Ale ja też w ogóle miałam rzeczywiście pomysł na taki numer, który zresztą zrealizowaliśmy, ale właśnie chodził mi po głowie numer, który nie tylko w kontekście wyborów, tylko ogólnie numer, który będzie takim hołdem dla wszystkich osób, które w życiu działają, jakby aktywnie podchodzą do, do życia, że nie chcą się zgadzać, jak, jak to zresztą śpiewamy w piosence, nie chcą się zgadzać przez ciszę, tylko jeżeli coś im się nie podoba w rzeczywistości, w jakiej żyją, to po prostu przyjmują tą aktywną postawę i, i zabierają głos. No i w momencie, kiedy, kiedy napisaliście do mnie, no to ja od razu gdzieś tam z tego, z tego mojej, z tej mojej szuflady od razu pomyślałam sobie, że to jest, że to jest to, że to będzie, że możemy razem zrobić super projekt, który namówi, namówi ludzi do tego, żeby wzięli sprawy w swoje ręce. No i to, także tak mówię, no to było jakby piękne, piękny zbieg okoliczności. No i dla, dla obu stron jakby to jest chyba ważne, że no dla obu stron jakby to było ważne, więc działaliśmy, mimo że się nie znamy, to działali, wiemy, że działamy w jednym, w tym samym celu, no i to było, to chyba było też takim naszym motorem, no bo działaliśmy bardzo szybko, ale myślę, że to był taki motor napędowy tego wszystkiego.
Szybciej niż zazwyczaj działasz ze swoimi e, utworami?
Zdecydowanie, zdecydowanie.
<laughs> Nic nie zmieni się w ciszy.
<laughs>
O czym jest ta piosenka?
Piosenka y, mówi właśnie o tej, mówi przede wszystkim o tej ciszy, o tym, że Jeżeli widzimy, że świat, w którym żyjemy, nam się nie podoba, no to bez używania naszego głosu, bez jakiegokolwiek działania nic się nie zmieni, czyli ta cisza jest tym jakby, tym stanem, gdzie my po prostu, jak to też śpiewam w piosence, tylko istniejemy, a tak naprawdę nie, no powiedziałabym, nie żyjemy aktywnie, żeby ten świat czynić też lepszym. No i piosenka jakby przede wszystkim ważne jest to, że tak, ona nakłania do tego, żeby zabierać głos, wykorzystywać swój głos, ale też zwraca uwagę, mam nadzieję, że zwraca uwagę na to, to już bardziej może teledysk, zwraca uwagę na to, że nawet jeżeli ta głos pojedyncze, moc pojedynczego głosu nie jest może aż tak wielka, może nam się wydaje, że ona nie jest aż tak wielka, to w grupie te nasze głosy naprawdę zyskują dużo mocy i to chcieliśmy przekazać też i w piosence, i w teledysku.
Ja przyznam, że ja bardzo lubię tę piosenkę. Nie mówię tak tylko dlatego, że to nas, nasz wspólny projekt, ale rzeczywiście ona bardzo wpada w ucho, też melodycznie.
<laughs>
Tak się przyłapuję na tym, że ją sobie podśpiewuję. Mój chłopak się śmieje, że on już też zna na pamięć tę piosenkę jeszcze przed premierą, bo cały czas u nas, u nas w mieszkaniu albo ja śpiewałam, albo leciały te nasze próbne, próbne kawałki. I bardzo ten tekst jest dla mnie poruszający, zwłaszcza, zwłaszcza końcówka, w którą się wsłuchałam tak naprawdę, kiedy pracowaliśmy na planie teledysku razem i to leciało w kółko i w kółko i tak do mnie dotarło, że tam jest ten tekst: nie chcę tylko istnieć, życia przemilczeć. I pomyślałam, że to jest, to jest naprawdę super ważne. Ja też nie chcę tylko istnieć, tylko sobie przeżyć tego swojego życia, nie robiąc, nie robiąc żadnej różnicy, więc jestem pełna podziwu dla twoich umiejętności pisarskich i ubrania tego wszystkiego w słowa.
Mhm.
No i gratuluję nam tej decyzji, żeby <laughs> z tobą razem wejść tę, wejść tę współpracę. Już zaczęłaś trochę wspominać o teledysku, więc jest to historia kobiety, która zaczyna się z twarzą w torcie, a kończy się gdzieś na barykadzie, że tak przewrotnie to, to nazwę. Tu wybory, tutaj zachęcanie kobiet do głosowania, ta cisza, ta niezgoda na milczenie. Więc skąd tu impreza urodzinowa się wzięła i ten tort?
Rzeczywiście klip zaczyna się chyba, tak powiedziałam, trochę niestandardowo i może nie do końca jest też jasny ten sam początek. Ta impreza urodzinowa, na którą zauważmy, że na której nie ma żadnych gości, jest tylko dziewczyna z twarzą, smutna dziewczyna z twarzą w torcie. Ta impreza urodzinowa symbolizuje, tak naprawdę te urodziny symbolizują święto demokracji.
Bo wybory piętnastego października tak naprawdę można traktować jako taką, tak powinno, <laughs> wybory powinny się traktować jako święto demokracji. I my tutaj pokazujemy w tym klipie tą demokrację, która świętuje zupełnie sama. Zupełnie sama i, no i chcieliśmy pokazać to, że później dołączają do tej imprezy kolejne osoby. Ona jakby w tej samotności zmaga się tam z pewnymi trudnościami, które zobaczycie sami w, sami w klipie. Nie radzi sobie z tymi wyzwaniami, ale w momencie, gdy dołączają do niej kolejne osoby, kolejne osoby pojawiają się na tej imprezie, no to wszystko zaczyna nabierać dużej mocy. Nie będę zdradzać szczegółów, ale rzeczywiście kończymy, no zakoń-, takim zakończenie jest bardzo, bardzo mocne, gdzie ta demokracja razem z dużą grupą ludzi wychodzi na ulicę.
Jak wspominasz proces powstawania tego teledysku?
Cały, w ogóle powiedziałam, że cały ten proces i, i piosenkowy, i teledyskowy był wyjątkowy pod wieloma względami, dlatego że znowu jakby myślę, że tak, to ma znaczenie dla mnie to, że po, po raz kolejny mam szansę na wykorzystanie swojego głosu, swojej muzyki w tak ważnym celu i to jest dla mnie ważne, że po raz pierwszy pracowałam z tak dużą grupą osób i to osób, które myślą podobnie, wyznają te same wartości, czy podobne, czy te same wartości, więc to jakby mm, spotęgowało to uczucie takiego, powiedziałabym, wzruszenia. Na planie oczywiście było intensywnie, bo plan dla mnie to zawsze jest praca ciężka, ale no, energia była świetna, było bardzo dużo osób zaangażowanych i, no i znowu to powtórzę, ten, ten wspólny cel sprawiał, że, że, że jakby mimo, że też nie znałam tak naprawdę nikogo tam, to zupełnie tego nie odczuwałam w ten sposób.
Tak, bo przyjechałaś ze swojej małej miejscowości do nas, do Warszawy. Tak, tutaj w, pra- w pracowni Duży Pokój nagrywa- nagrywaliśmy teledysk.
Dokładnie.
Także to też przeprawa do nieznanego przez pół Polski. Znaczy do nas nieznanych osób.
Dokładnie. Dokładnie.
No dobrze, tak powoli się zbliżamy do końca tej naszej rozmowy. Rozmawiamy niemal w przededniu wyborów i oczywiście z tematem wyborczym, bo piosenka to hymn wyborczy. Powiedz, będziesz głosowała, prawda?
Oczywiście, że tak. Zdecydowanie. To jakby cytując naszą piosenkę, nic nie zmieni się w ciszy, więc nie wyobrażam sobie, żebym swojego głosu nie, nie wykorzystała. Szczególnie, że no, mamy czasy takie, jakie mamy, więc ten, te wybory są, mam wrażenie, wyjątkowo ważne.
Mhm. To gdybyś miała przekonać jednym, dwoma zdaniami młodą kobietę do tego, żeby poszła zagłosować, to co byś jej powiedziała?
Ym, powiedziałabym przede wszystkim, że wybory to jest naprawdę taka, mm, myślę, że jedna z wa- najważniejsza, najlepsza szansa na to, żebyśmy zdecydowali, zdecydowały wspólnie um, o tym, w jakim kraju chcemy żyć. Głos kobiet moim zdaniem jest tutaj szczególnie ważny, więc do dziewczyn zwracam się szczególnie, ponieważ mam wrażenie, że w ogóle w naszym świecie nasz głos często nie jest wystarczająco słyszalny, więc idąc na wybory możemy pokazać, że hej, jesteśmy tutaj, nasz głos ma moc, no i możemy zaprezentować naszą wizję świata. A jestem przekonana, że jakby w kobietach jest bardzo duża siła i też, co jest dla mnie ważne, być może zabrzmi to generalizująco i nie powinno, nie powinnam tego w ten sposób określać, ale z moich doświadczeń wynika, że w kobietach jest bardzo dużo empatii. Mi tej empatii w naszym świecie i w naszym kraju brakuje. Dlatego bardzo, bardzo dziewczyny, kobiety, zachęcam Was do, do głosowania. Wykorzystajmy tą szansę.
Justyno, bardzo Ci dziękuję. Dzięki za rozmowę. A teraz, panie, panowie, drogie osoby, Justyna Biedrawa, Nic nie zmieni się w ciszy.
Może naiwna, chcę zmieniać świat, choć mówią nie ma szans. Samotna, wybiera krzyk nad aprobatę mas. Krzyczy głośno, gdy milczy, ktoś zabiera jej głos. Słowem walczy o przyszłość. Słowo po słowie buduje manifest, bo nie chce życia przemilczeć. Nie zgadza się na zgadzanie przez ciszę. Chodź ze mną, niech świat usłyszy. Chodź ze mną, nic nie zmieni się w ciszy. Chodź ze mną, niech świat usłyszy. Chodź ze mną, nic nie zmieni się w ciszy. Nie chcę zasypiać, bojąc się o jutro.
Ani obudzić, gdy będzie za późno. Niecierpliwi się odliczając dni, gdy ktoś usłyszy. Gdy nadejdzie odpowiedź, chcę ze spokojem siebie nie winić. Chodź ze mną, niech świat usłyszy. Chodź ze mną, nic nie zmieni się w ciszy. Chodź ze mną, niech świat usłyszy. Chodź ze mną, nic nie zmieni się w ciszy. Chodź ze mną, niech świat usłyszy. Chodź ze mną, nic nie zmieni się w ciszy. Chodź ze mną, niech świat usłyszy. Chodź ze mną, nic nie zmieni się w ciszy. Nie chcę tylko istnieć, życia przemilczeć. Nie chcę się zgadzać, gdy świat rozpada się. Nie chcę tylko istnieć, życia przemilczeć. Nie chcę się zgadzać, gdy świat rozpada się. Nie chcę tylko istnieć, życia przemilczeć. Nie chcę się zgadzać, gdy świat rozpada się. Nie chcę tylko istnieć, życia przemilczeć.
Jeśli spodobał Ci się ten podcast, uważasz, że to ważny temat i warto, aby dowiedziało się o nim więcej osób, udostępnij go znajomym w mediach społecznościowych. Tak ludzie dowiadują się o podcastach. Dzięki Tobie więcej osób będzie mogło włączyć się w działania, aby zmieniać otaczającą nas rzeczywistość. Zachęcam Cię także do kliknięcia obserwuj w aplikacji, z której korzystasz, a jeśli słuchasz w Spotify, zostaw nam pięć gwiazdek oraz napisz, co sądzisz o tym odcinku. Możesz też napisać do mnie na adres kontakt małpa akcja demokracja kropka p l, wpisując podcast w tytule wiadomości. Nasz podcast i wiele innych działań Akcji Demokracji powstaje wyłącznie dzięki zaangażowaniu wielu osób, które wpłacają nam choćby niewielką kwotę. Dzięki temu możemy działać skutecznie i niezależnie oraz rozwijać nowe pomysły, jak z progresywnym przesłaniem docierać jak najszerzej. Zapraszam Cię do dorzucenia się. To proste, wejdź na stronę w w w kropka akcja demokracja kropka p l i skorzystaj z bezpiecznego systemu płatności. I do usłyszenia.